Pani Flis, o co chodzi z tą lojalnością rodzinną? Już spieszę wyjaśnić. Lojalność rodzinna to nic innego jak nieuświadomione poczucie zobowiązania wobec członków rodziny. Jednym słowem, bardzo trudno jest nam się zająć sobą i czujemy, że jesteśmy winni coś bratu, siostrze, mamie, tacie, babci czy cioci, której nie widzieliśmy od lat. Czasem czujemy, że jesteśmy winni totalnie absurdalne rzeczy, na przykład naszą obecność, nasze zaangażowanie, pieniądze albo jakieś uczucia, których tak naprawdę nie czujemy. Co jest najbardziej kłopotliwe? Kiedy czujemy, że jesteśmy winni poświęcenie i decydujemy, że nasze życie w zasadzie nie należy do nas tak długo, dopóki nie spełnimy wszystkich zobowiązań wobec pozostałych członków rodziny. Czasami to może trwać całe życie. Oczywiście lojalność rodzinna może być zdrowa wtedy, kiedy dotyczy na przykład takiej zwykłej reguły wzajemności, która jest między ludźmi. Ale zaczyna być bardzo destrukcyjna, kiedy odbiera nam prawo do tego, żeby postępować w zgodzie ze swoimi uczuciami, potrzebami, granicami i przede wszystkim możliwościami. To właśnie ona odzywa się w tobie najsilniej, kiedy zaczynasz robić coś dla siebie w domu, który taką lojalnością jest spętany. Gdy to się dzieje, wiedz, że wprowadzasz sensowne zmiany. Poczucie takiej winy, które pochodzi nie wiadomo skąd i w zasadzie nie ma uzasadnienia, to jest świetny papierek lakmusowy dla ciebie. Jeżeli zaczyna się to w tobie tlić, to znaczy, że zmieniasz swoje funkcjonowanie.